Czarne koperty. Nazywam się Marek i jestem tym, którego nie widzicie. Jestem szuraniem butów na klatce schodowej o 10 rano. Jestem trzaskiem metalowej klapki w waszych drzwiach. Jestem posłańcem, który przynosi wam wezwania do zapłaty, reklamy supermarketów i, coraz rzadziej, słowa od ludzi, którzy was kochają. Moja torba waży 12 kilogramów. Ale to nie papier tyle waży, to ludzkie życie. Plac Kościelny to mój rewir od 20 lat. Znam tu każdy stopień, każdą obluzowaną płytę chodnikową i każdy zapach wydobywający się spod drzwi. Wiem, kto pije, kto bije, a kto płacze po nocach, bo słyszę to wszystko, gdy wrzucam awizo. Listopad tego roku był wyjątkowo podły. Deszcz nie padał. On wisiał w powietrzu jak brudna kurtyna. Ludzie przemykali obok mnie z głowami wciśniętymi w kołnierze, ale ja patrzyłem. Zawsze patrzę. Rutyna to moja tarcza. Sortowanie, układanie, chodzenie. Aż do dnia, w którym rutyna pękła. Zaczęło się od ciszy pod numerem 17. Pani Zofia, emerytowana nauczycielka muzyki, zawsze czekała z herbatą, nawet jeśli przynosiłem tylko rachunek za gaz. We wtorek jej skrzynka była pełna. W środę ulotki wysypywały się na podłogę. Zapukałem. Cisza. Tylko echo na klatce schodowej, która pachniała starym drewnem i kapustą. Zadzwoniłem na policję. Znalazł ją sąsiad. Wyjechała, powiedzieli. Tak po prostu. Zostawiła mieszkanie, meble, pianino. Zniknęła w nocy. Nie uwierzyłem. Ludzie po 80 nie znikają bez śladu, zostawiając otwartą partyturę Chopina na pulpicie. Wtedy po raz pierwszy poczułem ten dziwny niepokój. Jakby ulica wstrzymała oddech. Tydzień później zobaczyłem ją po raz pierwszy. Sortownia rano to chaos. Ale ta koperta wyróżniała się jak kruk na śniegu. Była gruba, kremowa, z papieru czerpanego, jakiego nie używa się od lat. Adresat: Katarzyna Wójcik, Plac Kościelny, 4/8. Nadawca: brak. Tylko dopisek, wykonany piórem, czarnym atramentem. Od przyjaciela, Kasia, młoda dziewczyna z dzieckiem. Walczyła o każdy grosz. Widziałem ją często, jak wracała z nocnej zmiany w piekarni, zmęczona, z szarą cerą. Wrzuciłem list do jej skrzynki. Wieczorem, przechodząc tamtędy, usłyszałem krzyk. Nie kłótnię. Krzyk czystej rozpaczy. Następnego dnia Kasia nie wyszła do pracy. W oknach było ciemno.
Kremowe koperty zaczęły pojawiać się częściej. Jeden list trafił do właściciela lombardu na rogu. Twardy facet, pan Mietek, nikogo się nie bał. Dostał przesyłkę we wtorek. W czwartek lombard był zamknięty. W piątek zabrała go karetka. Zawał, mówili ludzie. Ale ja widziałem jego twarz, gdy go wynosili. To nie był ból serca. To był strach. Zacząłem robić coś, czego listonoszowi robić nie wolno. Zacząłem analizować. Każdy, kto dostawał ten list, zmieniał się. Nauczyciel historii nagle sprzedał samochód. Proboszcz przestał wychodzić z plebanii. To była epidemia. A ja byłem jej nosicielem. To był deszczowy czwartek. Wziąłem kolejną kremową kopertę do ręki, adresowana do pana Janusza, emerytowanego urzędnika. Schowałem ją pod kurtkę. Wróciłem do domu. Mój mały pokój, stół, lampka. Moje ręce drżały. Złamanie tajemnicy korespondencji to przestępstwo. Ale czułem, że jeśli tego nie zrobię, stanę się współwinny. Zagotowałem wodę. Para rozpuściła klej. Otworzyłem. W środku nie było listu. Były kserokopie, stare dokumenty, zdjęcia i jeden arkusz papieru zapisanego na maszynie. Wiem, co zrobiłeś w 1998 roku przy budowie drogi krajowej. Wiem, ile pieniędzy zniknęło. Wiem, kto podpisał odbiór. Masz 3 dni. Instrukcję znajdziesz w koszu na śmieci w parku miejskim. Twój adwokat. Zrobiło mi się zimno. To nie były plotki. To były dowody. Ktoś miał dostęp do archiwów, o których istnieniu wszyscy zapomnieli. Musiałem z kimś porozmawiać. Roman mieszkał na parterze w oficynie. Były glina. Wyrzucili go 5 lat temu. Oficjalnie za pijaństwo, nieoficjalnie, bo zadawał za dużo pytań. Siedział w fotelu, otoczony dymem papierosowym. Otworzyłeś cudzy list, Marek? Mruknął, patrząc na kserokopię. Za to jest paragraf. Ludzie znikają, Roman, zobacz to. Wziął kartkę. Jego oczy zwęziły się. To są akta prokuratorskie. Utajnione. Skąd to masz? Z poczty. Ktoś to wysyła do ludzi. Szantażuje ich. Roman wstał, podszedł do okna. To wyjaśnia samobójstwo notariusza miesiąc temu, powiedział cicho. I nagłą wyprowadzkę Zofii. Ona miała syna, który siedział za długi. Ktoś czyści miasto, Marek, i zarabia na tym fortunę.
Następnego dnia w sortowni moje ręce zamarły. Na wierzchu sterty leżała kremowa koperta. Marek Nowicki. Adres do rąk własnych. Serce podeszło mi do gardła. Rozejrzałem się. Nikt na mnie nie patrzył. Wszyscy byli zajęci swoją pracą. Wziąłem list. Nie czekałem do domu. Poszedłem do toalety, zamknąłem się w kabinie i rozerwałem papier. Myślisz, że jesteś niewidzialny, listonoszu? Wiem, że otworzyłeś list do Janusza. Wiem, że kradniesz czasami prenumeraty gazet. Wiem o wypadku twojego kolegi sprzed lat, o którym milczałeś przed sądem. Przestań węszyć, inaczej wszyscy się dowiedzą. I stracisz jedyną rzecz, którą masz. Spokój. To był cios w brzuch. Mój mały, poukładany świat zachwiał się. Wiedział. Obserwował mnie. Pobiegłem do Romana. Był trzeźwy. Dostałem to. Rzuciłem list na stół. Roman obejrzał kopertę pod lupą. Spójrz na znaczek, Marek. To seria z lat 80. Rzadka. I atrament. To inkaust galusowy. Nikt już takiego nie używa. Chyba że konserwatorzy zabytków albo... Albo kto? Archiwiści. Roman wyciągnął starą mapę miasta. Kto ma dostęp do akt sądowych, policyjnych i notarialnych? Kto siedzi w piwnicach sądu rejonowego i nikt go nie zauważa? Kancelaria? Nie. Archiwum główne. Tam trafiają sprawy umorzone, sprawy zapomniane. Tam gniją ludzkie grzechy. Śledztwo było proste, ale niebezpieczne. Roman ustalił nazwisko człowieka, który zarządzał archiwum przez 30 lat. Henryk B. Cichy, spokojny, samotny, hobbysta filatelista. Zwolnili go rok temu, powiedział Roman. Redukcja etatów. Zabrali mu sens życia. Więc znalazł sobie nowy. Zemsta? Nie. Władza. On zna sekrety tego miasta lepiej niż spowiednik. Skopiował akta, zanim odszedł. I teraz zbiera żniwo. Ustaliliśmy adres. Stary dom na obrzeżach, przy torach kolejowych. Miejsce, gdzie pociągi zagłuszają krzyk. Noc była ciemna i mokra. Włamaliśmy się przez piwnicę. Dom Henryka nie wyglądał jak dom. Wyglądał jak wielka kartoteka. W każdym pokoju stały regały. Setki segregatorów, zdrady, długi, przestępstwa gospodarcze, wstydliwe choroby. Na środku salonu stało biurko, a na nim stos kremowych kopert, przygotowane do wysyłki. Boże, szepnąłem. On ma tu wszystkich. Burmistrza, aptekarza, nauczycielkę. Nagle usłyszeliśmy skrzypienie podłogi za nami. Witaj, Marku. Głos był suchy jak pergamin. W cieniu stał starszy mężczyzna z pistoletem. Henryk.
Myślałeś, że tylko ty możesz zaglądać ludziom w życie? Zapytał Henryk. Ja robię porządek. Ci ludzie są brudni. Ja tylko każę płacić za ich brud. Roman próbował sięgnąć po broń, którą przemycił, ale Henryk był szybszy. Strzał trafił Romana w ramię. Upadł. Zostałem sam. Masz wybór, listonoszu, powiedział Henryk. Możesz do mnie dołączyć. Potrzebuję kuriera. Kogoś, kto dostarczy wyroki. Wiem o tobie wszystko. Mogę cię zniszczyć jednym listem do prokuratury. Albo możesz być bogaty. Patrzyłem na niego. Na teczki pełne ludzkich nieszczęść. Na krwawiącego Romana. Spojrzałem na biurko. Leżała tam zapalniczka i butelka spirytusu do czyszczenia pieczątek. Jestem tylko listonoszem, powiedziałem. Moją pracą jest dostarczanie. Rzuciłem torbą w jego twarz. Henryk zachwiał się. Chwyciłem butelkę i chlusnąłem na dokumenty. Płomień z zapalniczki objął suchy papier w ułamku sekundy. Ogień w archiwum to żywioł nie do zatrzymania. Uciekliśmy z Romanem, ciągnąc go po trawie, gdy dom zamieniał się w pochodnie. Henryk został w środku. Próbował ratować swoje teczki. Spłonął razem ze swoimi sekretami. Minął rok. Roman wyzdrowiał, ale przeprowadził się na wieś. Chciał ciszy. Ja wciąż chodzę tą samą trasą. Plac kościelny, kamienice. Ludzie odetchnęli. Szantaże ustały. Mówią, że pożar starego domu to był wypadek. Ale ja wiem swoje. Czasem, gdy sortuję listy, czuję ten zapach spalenizny i starego papieru. Wczoraj znalazłem coś w swojej torbie. Nie wysłałem tego. Znalazłem. Mały, czarny notes, który wypadł z kieszeni Henryka, gdy z nim walczyłem. Zabrałem go wtedy. Odruchowo. Siedzę teraz w domu i czytam. Sąsiad spod piątki. Nie wiedziałem, że ma drugą rodzinę w innym mieście. Pani z warzywniaka. Kradzione towary. Patrzę na notes. Mógłbym go spalić. Powinienem go spalić. Ale zamykam notes i chowam go do szuflady. Nigdy nie wiadomo, kiedy wiedza się przyda. Nazywam się Marek. Jestem waszym listonoszem i wiem o was wszystko. Jeśli ta sprawa cię zaciekawiła, zasubskrybuj Akta Niewyjaśnione, zostaw lajka i napisz w komentarzu, jak ty interpretujesz te wydarzenia.